Siemano, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali w podróby Minecrafta. Jak możecie zauważyć, mam tu przygotowaną pierwszą grę Pixel Worldcraft i w nią sobie zagramy, ale jeszcze przed tym koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie. Dobra, jak możecie zauważyć, jestem już w tej grze. Co jest? Reklama mi wyskoczyła. O nie, naprawdę na Microsoft Store są reklamy, wytyfy. Pominąłem ją i jak możecie zauważyć, to jest nasze menu. Crafting się <laughs> nazywa, mocno jakoś. Tutaj mamy play, dobra, zobaczmy, co się wydarzy, kiedy kliknę play. Mamy tutaj ładowanie elegancko. O, generuje świat, zobaczymy zaraz gdzie. Ej, znowu się włączyła reklama. O, ale dobra, stworzył się świat i jak możecie zauważyć, jesteśmy w Minecraft. Ej, ale czekajcie, bo czy to nie jest ta wersja, którą było można kiedyś grać na przeglądarce na Minecraft.net? W sensie, bo to tak wygląda. Patrzcie to, czekajcie, czy jak ja będę budował, mogę normalnie budować, nie mogę, mogę latać? Nie mogę latać. Mapa jest ograniczona. Okej, czyli my tutaj nie zagramy survivala. Ej, w ogóle jak kręcę to, patrzcie, to nawet działa na odwrót. To jakby od prawej strony się, <laughs> ej, wytyfy! Mocno! Czyli za mapę nie uda nam się nigdzie przejść, ale no, kurczę, spodziewałem się po grafice, że tu będzie coś innego. Ej, ja spadłem poza mapę! Halo! Ej, i co teraz? Ej, i co teraz? Inwentory, okej, tu mamy inwentory, mogę sobie zamieniać, aha, poszczególne bloczki, ale ja cały czas spadam! Czy ja mogę to jakoś... I nie mogę nawet z tego wyjść! Opcje? Ej, o co chodzi? Jak ja mam sobie teraz... Jak ja mam się zrespić od nowa? Halo? Halo? O nie, zepsułem grę, naprawdę? Nie sądziłem, że ta wersja Minecrafta będzie tak zbagowana. <laughs> Dobra, przejdźmy sobie to w takim razie do następnej. Tylko pytanie, jak ja mam teraz z niej wyjść, skoro nie mam tutaj nigdzie exit. Nie mogę sobie... Ej, nie mogę... <laughs> Co jest? Dobra, udało mi się wyłączyć tamtą grę i teraz zagramy sobie w Craft Pocket 3D Survival and Exploration. Nie wiem, czy dobrze czytam, ale dobra, klikam sobie graj i zobaczymy, czym ta gra mnie zaskoczy. I tutaj mamy całkiem inne menu. Mamy tutaj taki napis i <laughs> patrzcie, jakie menu, dobra. Single player mode. O kurde, co jest, ty? Ej, jak my opadamy wolno. Patrzcie, tutaj normalnie myszkę mi widać. Ej, wow, jak głośno dźwięki, ale dobra. Okej, dobra, WSD, a patrzcie, mamy nawet kontrolsy tutaj. Ej, czy ja... Co jest? Ej, jak ja to... Ej, <laughs> o co tu chodzi? Czy ktoś mi jest w stanie to wyjaśnić? Jak ja mam sobie zamienić bloki? W sensie... Ty, co jest? W ogóle patrzcie, to przenika! Tekstury przenikają, człowieku, co to za gra? Ej, ale czemu ja nie mogę... Mogę tylko stawiać bloki? Na spacji jest w ogóle... <laughs> Co to jest w ogóle? Czekajcie, czy ja mogę menu? O nie, dobra, bo mnie... O nie, serio? Ej, co to jest za wersja gry jakaś pobagowana? Tu się nic nie da zrobić. W sensie serio, patrzcie, próbuję coś rozwalić. Mogę rozwalać, ale te inwentory... A czekajcie, inwentory na I. O, mamy. Dobra, czekajcie, bo i co, jak dam sobie teraz dwójkę? No nie mogę.
Mogę! Tak, mogę, dobra, tylko czemu na spacji jest, słuchajcie, menu? Patrzcie, ja klikam spację, żeby wskoczyć i <laughs> nie mogę. Ej, co? Co tu chodzi? Co za gra? Nie mogę skakać normalnie. Ej, czekajcie, bo tam jest jakiś bloczek. Ej, jak ja mam skoczyć? O, dobra, skoczyłem. Udało. Ej, co to za drzewo? Co to jest za drzewo? <laughs> Wytyfy. Dlaczego na żadnej z tych wersji nie mogę po prostu sobie normalnie grać survival, tak jak być powinno, tylko mam cały czas jakby kreatywny. Czemu to tak się dzieje? Mamy select. Okej, mogę sobie grzyba położyć. Okej, stawiam. No i czemu menu się odpala? Ej, wytyfy, dobra, jak idę, to mogę skakać, jak stoję, to nie mogę skakać. To jest dziwne. To jest fest dziwne. W sensie, nie rozumiem. Dobra, zejdźmy sobie do cave'u, zobaczmy, co tam będzie. Aha, to nie jest cave, tu jest woda, ale dobra, stanie jak wpadnę do wody. Ty, patrzcie, ta woda się rusza, wow. Kurczę, myślałem, że te gry będą trochę lepiej wyglądać, bo jednak ich grafika, to co przedstawia grafika na Microsoft Store, no wygląda 3 razy lepiej niż to, co się dzieje po odpaleniu tych gier. Więc no ja proponuję przejść do kolejnej, bo tutaj no nie zagramy z survivala, a chciałem sobie zagrać survival, wiecie, o co chodzi? Okej, naszą kolejną grą jest Survival Craft, jak sami widzicie, i to jest wersja demo, tylko dlatego, że nie chciałem płacić 20 zł za podróbę Minecrafta, hello. Czy ktoś mi jest w stanie wytłumaczyć, czy ktokolwiek to kupuje? No ale dobra, dajemy sobie single player, robimy nowy świat. Co jest? Patrzcie, tu jest jakiś statek, ptaszki coś. Wow, wow, ej, to jest jedna z lepszych podróbek jak na razie, z tego co O, okej, tutaj mamy. O, a nie, nie, ja nie chcę. Ej, nieźle, nieźle. Czy ja mogę. Aha, ty, ja mogę kucać sobie, patrzcie, ej, a F5? Nie, nie mogę F5. Ale patrzcie, mogę normalnie rozwalać Ej, to jest żyrafa. <laughs> Ej, czajcie, gracie sobie w Minecrafta i widzicie nagle żyrafę. Co tu się dzieje? Dobra, spróbujmy zdobyć sobie drewno. Ej, co to jest, dzik? To jest chyba dzik, patrzcie. Ty, on mnie bije, to on mnie bije. O kurde, co jest? Gościu, gościu, gościu. Ty, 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 czy ja mogę sprintować? Nie mogę. Spaduwa, spaduwa, gościu. O nie, w co ja się wrąbałem, widzowie, w co ja się wrąbałem. Dobra, czy on może wskakiwać na bloki? Może! A, nie, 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 nie. Czy ja naprawdę zginąłem? Ja naprawdę zginąłem. No ale dobra, okej. Idźmy w takim razie teraz, postarajmy się zrobić jakieś podstawowe EQ. Zobaczymy, czy nam to się w ogóle uda, bo wydaje mi się, że może być z tym, delikatnie mówiąc, kiepsko. Ale no dobra, okej, jestem przy drzewie, spróbujmy sobie go O, normalnie, ty, ej, ale ta, w porównaniu do tego, w co graliśmy wcześniej, ta gierka chociaż działa i można tutaj grać survival, no więc dobrze. Co teraz? Czekajcie, dajemy sobie drewno, okej, robimy sobie deski. Czekajcie, musimy sobie teraz dać tak. Ej, czemu to zostaje? Okej, dobra, <laughs> nieważne, nie pytajcie. Rozwalimy sobie więcej drzewa. Zebrałem trochę więcej drzewa, jak widzicie. Ej, są wielbłądy i osioł. Ej, a my jesteśmy głodni, bo przed chwilą miałem komunikat. Patrzcie, jaki wielbłąd, człowieku, wielbłąd. Czajcie, jakby były wielbłądy w Minecraft, to by było naprawdę grube, nie? Dobra, robimy sobie kilof, jeżeli takowy się da zrobić. Ej, czy ja mogłem zrobić grabie? Patrzcie, można zrobić grabie. <laughs> Ej, co jest ty? W tej grze można zrobić grabie. <laughs> Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć w ogóle, nie? Rozkmincie sobie, że... Ej, kurde, mamy grabie. Mogę coś pograbać? Ej, pa! Aha, bo to o to chodzi z grabiami. To jest jak motyka? To jest chyba jak motyka. Okej, czyli to jest w zasadzie... No nieźle, nieźle, nie powiem, że nie. Kurde, zaczął padać deszcz. Co jest? Pioruny walą, człowieku. Dobra, trzeba budować bazę. Trzeba się gdzieś skitrać, no bo jak to tak? Dobrze, że mam tutaj kilof elegancko. O, proszę bardzo, cyk. Ej, tutaj z tego co widzę mamy życie, mamy głód i mamy picie? W sensie, halo, czekajcie, bo ja chyba czegoś tutaj nie rozumiem. Czy ja mam normalnie tutaj pić? Ja nie wiem, ale dobra, musimy zdobyć jedzenie w takim razie, widzowie, więc robimy sobie patyki znowu. Proszę bardzo, cyk. I robimy sobie teraz tutaj miecz, cyk. O, ty, jaka maczeta! O, chłopie, ale maczeta, dobra. Idźmy teraz coś upolo... Co jest? Co się stało? Okej, dobra, nieważne. Mamy maczetę, więc musimy zdobyć teraz sobie jakieś jedzenie. Tylko pytanie, ja nie wiem, co ja tutaj... Ty, tu są dźwięki normalnie chodzenia po wodzie. Ej, o co chodzi? Co tu się dzieje? Ej, bo nam jest zimno, trzeba uciekać. Chodźmy na pustynię. Ej, bo my zamarzamy. Ej, co jest? Co jest? Czemu my zamarzamy? O nie. Ej, niech wyjdzie słońce, czemu pada? Jesteśmy na pustyni, tu powinno być git, nie? Wytyfy. Ja już nic nie rozumiem, naprawdę. Chciałbym to zrozumieć, ale no nie da się. Nie da się, widzowie. Musimy iść w takim razie lasem i szukać jakichś zwierząt. Przed chwilą tutaj była masa zwierząt. Zaczął padać deszcz. O, jest wielbłąd. Zobaczymy, czy będziemy mogli go zaatakować. Wow, widzieliście to? To walnęło koło nas. Ej, on jest tak zmęczony, że musi odpocząć? Mocno, bardzo. Ty, tu jest lew! Dobra, atakujemy lwa, nie ma co się cackać z tymi, kurde, gagatkami. Ej, nic nie widzę! Ej, czy on mnie naprawdę na dwa hity zabił? Dobra, przejdźmy sobie do ostatniej gierki dzisiejszego odcinka. Okej, jesteśmy w kolejnej gierce. Nie mam pojęcia, co tutaj się dzieje. W sensie serio, jak ją włączyłem i od razu się zaczęło tutaj ładować. Zobaczymy, gdzie... Hej, ej, to jest multiplayer. Co jest? To jest... Patrzcie, tu są inni gracze. Co jest? Omg, patrzcie, oni mają tutaj diamentowe zbroje normalnie. Wytyfy. Dobra, wejdźmy sobie do portalu. O lol. Dobra, na przykład tu chcę się przeteleportować. Gdzie ja jestem w ogóle? Aha, dobra, się załadowało. Nie dość, że to jest podróba Minecrafta, to jeszcze ma multiplayer. Czajcie coś takiego, moi drodzy? Ej, nigdy bym nie pomyślał, że będę grał w podróbę Minecrafta na multi w dodatku. Jak mogę niszczyć? Normalnie mogę niszczyć. Okej. A, kurde, jakie dźwięki. Ej, ale to strasznie dziwnie jakoś działa, tak mega wolno w porównaniu do... Mam jedzenie, a to była... Czekajcie, bo to co to jest? To jest chyba wełna, tak mi się wydaje. Ej, mocno, bardzo mocno, nie? Serio. Wbiłem na mapę, gdzie było najwięcej ludzi, bo ja chcę zobaczyć, jak tu wygląda na przykład walka, jak się napierdzielają, bo na pewno tutaj się biją, więc sprawdźmy, jak to wygląda, okej. Oni tutaj... O, idzie sobie ziomek, jak możecie zauważyć. Będą się bić? Pa, będą się bić, człowieku! Pa, jak się... A nie, ja nie będę wychodził, bo... Po to! Ty, a tam normalnie jakieś znaczki. O, czy ja mogę wziąć jego przedmioty? Nie, nie mogę. Patrzcie. A masz! Dobra, nie, nie, nie. Zawijamy się, zawijamy się, zawijamy się, zawijamy się. O, dobra, okej. Uff, ty, co jest? Co z sobą? Co? Ej, czemu on mnie podpalił? Przecież jestem na spawnie. No nie gadaj, że ja teraz zginę. Gdzie jest jakaś woda? Halo? O, dobra, żyję. Ej, dobra, dobrze, że mam mięso, to mogę sobie zjeść? Nie mogę go zjeść? Ej, co jest?
Dostałem itemy! Jakie ubrać? Normalnie, ale kozak. Daj mi więcej. Tak, daj mi więcej. Dobra, ej, let's go. Let's go, lecimy. A nie, ja chcę teleportować się. O nie, już nie mogę. Czy jest coś tutaj? Pa, tu są itemy. Pa, haha. Yo, patrz, ile mam itemów. Pa to. Haha. Ej, ale się obłowiłem w ogóle. Co jest? Ty, czekajcie, bo to jest, aha, to jest motyka. Ale mamy miecz, dobra, czekajcie, to zjedzmy sobie może. Mogę zjeść? Jak tu się je? Nie mogę zjeść. Ej, nie mogę w ogóle jeść. Dlaczego nie mogę jeść? Dam radę stąd uciec tak, aby nikt mnie nie zabił na przykład. Ty, a może my zabijemy? Patrzcie, tu jest jakiś ziomek. A nie, to jest zombiak! A to nie jest łódka w ogóle. O nie, to jest łódka. F3. Patrzcie to! O lol. Ej, a F5 działa? Nie, nie działa. Yo, patrzcie, płyniemy se gdzieś. Ale sztosik. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zabije. Kurde, ale tu rozwalili świat. Oni się gdzieś tu klepią. A, tu jest jakiś ziomek, ale trzeba na niego uważać, bo on jest jakiś szalony. No, on mnie... Ej, czemu on mnie tak szybko goni? Nie, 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 nie. Bardzo źle, bardzo źle. Dobra, on nie trafia, on nie trafia. O, patrzcie, to jest przycisk YouTube'a. To jest przycisk YouTube'a. Dobra, wychodzimy. Wychodź, wychodź, uciekamy, uciekamy. Uciekamy, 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 uciekamy. Nie, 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 nie zabijaj mnie. Dobra, czy on mnie goni? Sprawdźmy to. No goni mnie, o nie, no i zabije mnie, naprawdę. Szybko do wody, szybko do wody, szybko do wody. Patrz, no, o, odechciało mi się grać. To już nie będzie to samo. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał i napiszcie, która z tych wersji Minecrafta wam się podobała najbardziej i z której byście chcieli na przykład cały odcinek, bo te dwie ostatnie były naprawdę spoko, w sensie, no dobra, spoko, ale takie, że no dało się w nie zagrać po prostu, nie? Więc czekam na wasze komentarze, ja byłem MWK i widzimy się już jutro. Elo, pał!